Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Hejka, witam Was dzisiaj w filmiku, w którym pokażę Wam moje zamówienie ze strony makeup. Po prostu zamówiłam z tej strony kosmetyki, które są dużo tańsze niż drogeryjnie i po prostu zobaczymy, co tutaj się kryje w tym pudełeczku. I zacznijmy sobie już rozpakowywać tą paczuszkę. Ja już wcześniej sobie ją porozcinałam, bo miałabym mega dużo więcej roboty. To wszystko jest ładnie tak zapakowane, żeby nic się nie zniszczyło, więc to wszystko odpakowałam, żeby było mi łatwiej i szybciej Wam pokazywać. Wezmę sobie paragonik i będę Wam po kolei mówić, co ile kosztowało. Pierwszy mam zestaw pastelowych gumek do włosów 2,34 zł, 12 sztuk. Takie gumeczki 2,34, więc to naprawdę spoko cena. Jak ktoś lubi takie gumki kolorowe. Drugie mam gumeczki 6 sztuk. Takie gumeczki 2,28. Ja rzadko kiedy używam gumek, ale nieraz potrzebuję zrobić sobie włosy na lokówkę albo zafarbować. Nieraz mi się chce coś spiąć i po prostu nie mam czym. A wszystkie gumki, wiadomo, znikają tak jak skarpetki w niewiadomych okolicznościach. Następną mam spineczkę do włosów. Taka spineczka kosztowała 2,98. Są tam różne i naprawdę jak ktoś używa takich spinek, są tam w różnych wzorach motyli i serduszek i innych po prostu, których już nawet nie pamiętam, ale naprawdę są bardzo ładne tam te spinki. Także zapraszam Was na tą stronę. Wszystkie linki będziecie mieli na dole, tak jak zawsze. Następny mam tu na paragoniku tusz do rzęs Rimmel. I to jest taki tusz do rzęs, który ma taką oto szczoteczkę. Ja nie lubię szczoteczek silikonowych. Także mam nadzieję, że będzie mi bardzo fajnie służył. Ten tusz był w cenie 11,97, więc niecałe 12 zł, więc to naprawdę jest jak dla mnie no super cena za tusz do rzęs. Następną rzeczą, którą tu mam, jest to taki duży produkt. Jest to maska do włosów z olejem z awokado i z ekstraktem z jagód.
I on po prostu ma, ta maska ma 1000 ml, jest spora. Produktu też jest, jak widzimy, bardzo dużo. Ładnie pachnie, jak te maski od fryzjerów. I jest to bardzo fajny produkt, bo jest bardzo tani. Oczywiście dam Wam później relację, jak ona mi się ta maska sprawdza. Maska do włosów 9,94, więc niecałe 10 zł za taką wielką maskę, no to jest naprawdę super cena. Przynajmniej jak dla mnie, bo malutką maseczkę kupimy, nawet nie kupimy za 10 zł, mi się wydaje. Następną rzeczą mam tu szmineczkę. Szmineczka z firmy Maybelline, numerek 10. Taka różowa, już Wam robię swatcha tą szmineczką. Jest to szminka matowa, mam nadzieję, że będzie mi się fajnie sprawdzała na ustach i będzie mi pasowała. Ja rzadko kiedy maluję usta, ale taki kolor myślę, że na co dzień będzie mi się sprawdzał dobrze. I ta szminka kosztowała 18,38. Następną rzeczą mam tutaj na paragoniku rozjaśniacz. Zwykły rozjaśniacz do pasemek. Ja nieraz sobie robię nim odrosty. Zawsze mi się taki rozjaśniacz w domu przyda. Następną mam maseczkę taką jak do włosków, taką jak Wam przed chwilą pokazywałam. Tylko jest to maseczka na porost włosów z biotyną. I ona także nie była droga, bo niedużo droższa od tamtej, 10,78 dokładnie. Też jest bardzo dużo tego produktu. I mam nadzieję, że będą mi się te maseczki dobrze sprawdzać. Następną rzeczą mam tu wodę toaletową. Tak ona wygląda. 50 ml. Kosztowała 63 zł. Jest też w wersji 200 ml za 93 zł. Także naprawdę mi się wydaje, że spoko cena. Chyba że ktoś chce zamówić sobie mniejszą. Bo na przykład jeszcze nie miał tego zapachu okazji mieć, albo chce po prostu sobie ją wypróbować. Te perfumki. Następną rzeczą mam Healthy Mixy. Mam dwa Healthy Mixy o takich samych kolorkach. Healthy Mixy były w cenie 24,98, więc spoko cena.
I mam je w kolorku Rose Ivory. Nieraz jest dużo kolorów do wyboru, ale to zależy jak jest na stanie. Teraz były 3 kolory do wyboru i wybrałam taki pośredni. Mam nadzieję, że będzie mi pasował i że będzie ładnie wyglądał na buzi. Bardzo ładnie pachnie. Pierwszy raz wącham taki podkład, który tak ładnie pachnie. Tutaj mam go na rączce. Mam nadzieję, że na buzi będzie mi się ładnie prezentował. Powiem Wam, jak będę go gdzieś miała kiedyś na filmiku na buzi, to zobaczycie, jak wygląda. I następną rzeczą, którą tutaj mam, jest cień do brwi z Nyxa. I mam go w kolorku dark brown, dlatego że ja mam całkiem czarne, a i tak brązowym sobie trochę je rozjaśniam. Mam nadzieję, że będzie mi się ładnie sprawdzał. Mam zamiar zacząć malować brwi, także trzymajcie za mnie kciuki. I następną rzeczą mam eyeliner z firmy Mio. Zwykły czarny eyeliner. Nie było tego, którego ja zawsze używam. On ma taki fajny pędzelek, więc mam nadzieję, że będzie mi się nim dobrze malowało, bo <laughs> do tego, co miałam, to już miałam go ładne parę lat i byłam do niego przyzwyczajona, ale niestety teraz był niedostępny. Także będę musiała go zamówić kiedyś indziej, a może ten mi się spodoba i będzie ok. Następną, już ostatnią rzeczą, którą mam, jest to podkład do twarzy Afiniton. Ja też go już jakoś od 3 lat używam. Cały czas ten sam kolorek 03. I ja zaraz Wam pokażę też, jak on wygląda na ręce. Tylko dam sobie go na drugą rękę. Ten kolorek jest taki, że nie jest ani za jasny, ani za ciemny. Mi się wydaje, że dla mnie jest idealny. Ale jest trochę ciemniejszy od tego Healthy Mixa. Ale to zobaczymy, jak będzie Healthy Mix wyglądał na buźce. Taki ma kolor ten Afiniton, którego ja cały czas używam. I mam nadzieję, że taki film się Wam podobał i chcecie więcej takich filmów, więc piszcie mi komentarze, lajkujcie, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i zapraszam Was również na mojego Instagrama, który zawsze znajduje się w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.